Siemanko widzowie, dzisiaj jest taki króciutki filmik, yy, dlatego, bo chciałabym wam coś powiedzieć. A mianowicie chodzi mi o to, że na jednym odcinku powiedziałem, że będzie nowa seria S M P i niestety sorry, ale nie będzie tej serii. W ogóle czemu to jest rozwalone? Nie będzie tej serii, po prostu nie mam czasu na niej gra-, na S M P grać. Myślę, że więcej odcinków będzie z Zielonej Przygody i muszę wam coś powiedzieć. Już za niedługo będzie trailer piosenki Emi na kanale. Jeszcze nie wiadomo jaki tytuł, ale będzie piosenka coś o nas wszystkich, Skater, Jena, ja i Emi. To będzie też o Zielonej Przygodzie, oczywiście ja też tam słowa pisałem. I albo to Emi będzie śpiewała to, co ja pisałem, albo po prostu ja, a Emi będzie swoje śpiewała. Mamy już podkład, wszystko, tylko jeszcze nie wiemy kiedy, więc no. Więc chcę właśnie wam powiedzieć, że ym, nie będzie tej serii S M P. W ogóle tutaj chcę wam pokazać, że zrobiłem wieżę Eiffla. Dużo mi tutaj surowców było potrzebne i nawet tutaj mi nie starczyło, ale chyba to zostawię, tak żeby było świeże powietrze. Wieża Eiffla po prostu tutaj będzie tak wi-, widokowo na tej wieży Eiffli. I gdzieś tutaj będzie, y, na tym piętrze do kupienia bilety na te wyższe piętra. Teraz mogę wam pokazać te wyższe piętra. Albo po prostu tam na dole zrobię budkę na te wszystkie tu piętra. Drugie piętro, no to jest takie widoczki. Oczywiście też tutaj półpłytkami, żeby po prostu było widać, bo popatrzcie. I co jest? To nie jest półpłytka? X D. Ale na przykład tutaj wam pokażę. Tutaj już jest półpłytka, dlatego żeby po prostu tak to nic nie widać. A jak już wejdziecie, widać. Tylko te szyby takie są. Bo my mamy, y, tutaj wersję jeden sześć, więc tutaj jest trochę staro. Więc no. Ale też mam, y, wersję jeden osiemnaście, więc tam już jest, y, wszystko lepiej. Ale jak tutaj już mam na jeden sześć, y, całą wioskę, no to właśnie mi się lepiej gra na, na tym tutaj jeden sześć. Tutaj też jest półpłytka, żeby po prostu było wyżej, widać tutaj wyżej. Tam widać tą willę. Tutaj cały stadion, można sobie oglądać mecz.
Y, tam jest Fame M M A, a tutaj jest lodowisko. Tam. Więc no. Postaram się bardziej nagrywać y, z tego serwera, też serwera E M I. I chcę wam coś powiedzieć. Skater tworzy tajemniczy serwer. Nie powiem, co to będzie za serwer, bo dopiero zobaczycie na moim odcinku i na Skatera. Nawet jeszcze Emi nie wie, co to za serwer będzie. Nawet nie wie, że taki serwer Skater ma. Ale za to ja już wiem. Tutaj ta fontanna to jest w ogóle kupiona od Skatera. Sprzedałem mu. Więc no, tak to wygląda. Czyli nie będzie serii jednak z S M P, chociaż czasem mogę coś tam nagrywać, jakieś krótkie filmiki, tak jak ten tutorial, co nagrałem y, z Mobizena, co leciałem tam na S M P. Więc do następnych odcinków y, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę pod tym filmem, subskrypcji i wpadajcie na te filmiki, co będą i już były. Więc siema!